Siemano, witajcie, z tej strony Snajpero Gamer i dzisiaj mamy live'a, <clears throat> gramy sobie w Brawl Stars. Od dzisiaj oczywiście to nie jest ten live, który zapowiadałem, dzisiaj nie dobijamy tika, ale sobie po prostu zagramy, otworzymy sobie zwykłą skrzynkę, tutaj odbiorę sobie, normalnie sobie zagramy, o tak o sobie zrobiłem live'a dla was. Tutaj mógłbym sobie ulepszyć spajka, jeszcze nie. Ale no cóż, no teraz sobie zagramy El Primo na solo. Jezu, nie zobaczyłem mapy, ale to nic. Nie wiem, co dzisiaj jest, chyba grzybki lecznicze. Ale no cóż. Dobra, to od razu tak szybko zaczynamy. Tutaj mamy Daryla. Dobra, nie będę się na niego pchał, weźmiemy sobie skrzynkę. Tutaj widzę, że jest Bu. O Jezu, ściął mnie. Sorry. Mm-hmm. Dobra, idziemy tu na środek po tą skrzynkę. Tutaj Bu będzie wiedział, że jestem. Tu widzę, że Pam chyba była. Nadal jest. Dobra, biorę te skrzynki. Szybko. Dobra, już trzy power cubesy mamy. Cztery. Bull tam jest, widzę. Gdzie on jest? Tam gdzieś poszedł. Dobra, tu jest. Kurde. Dobra, tu się klepią. Kurde, przez te chaszcze nic nie wiem, gdzie to jest. Dobra. Tutaj Bu. Spróbuję dojechać tego El Primo. Dobra, robimy mu taką... O. Dobra. No! Nie, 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 nie. Dobra. Teraz ten Bullowi. Dobra, pyk. No, uciekł, kurde. No nie, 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 nie. Kurde. Ale to nic. Plus sześć. To dobrze. O, zagramy sobie z Adamem. Amo, Adam, jesteś na live'ie, jak coś. Napiszę mu. Oj, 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 on jest nawet w bitwie. Czekaj, zobaczymy sobie. Jeśli się nie obrazicie, to pokażę wam.
Albo wiecie co, poczekam sobie później, aż skończy. Gramy sobie nadal, nie będę was zanudzał. Live koło dwadzieścia minut może będzie trwać, nie wiem zresztą. Adam do mnie niedługo przyjedzie, to nagram tego live'a, w którym dobijam Tika jednak. Jednak będziemy Tika dobijać. Tak się pewnie stanie. Dobra, tu mamy Rose'a. Dobra, jest jechana. Jest. Jezu, myślałam, że to ja mam tak mało H P. Dobra, tutaj jest gościu, idzie. Ja go tu dojadę. Dlaczego on nie idzie po tę skrzynkę? Tu mamy L! Ból, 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 ból! Oh no! Dobra, gonimy go. Gonimy go. Kurde. Nie daliśmy rady. No nic. Ale będzie plus jeden. Adam już nie gra. Zaproszę go. Napiszę mu. Jesteś na li. Dobra, napisałem mu. Jezu, nie zbiorę klejnotów solo. Mm. O Jezu, solo wybrałem duo, sorry. Dobra. Nie pisz, Boże. Adam. Spoko, pozdrawiam was. Pozdrawiam was, Adam. Ja też go pozdrawiam. No to dawaj. On gra Shelly. Nawet spoko. Tutaj mamy Rico. Jakiegoś Wojtka. Pomogę tutaj im. I tego Bulla załatwię. Kurde! Tak mu mało H P zostało. No nic. Adam, tylko nie wpadnij na nikogo. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. No dobra, jestem. Dobra, mam ulta. Tylko gdzie ten Rico? Dobra, dojedziemy sobie tu. Tu. Kurde, nie trafiłem! Ja nie mogę! Ból! Ból. Frank. No. Ten ból nie dednął. Albo uciekł, bo jest nadal pięć drużyn.
Dobra, tutaj ten Frank wiedziałem. Dobra, jakoś musimy go dojechać. Kurde! Nie. Nie. Źle. Nadal pięć drużyn. Co to jest za długa arena? trzy, dwa, jeden. Jestem. Dobra, jestem. Dobra, Karla tu mamy. Nie, żeby ulta nie włączył, bo nie mam szans. Nie. Wzięli mnie tak dziwnie. Dobra. Nie jest tak źle, trzecie miejsce. I tak nawaliłem. No ale cóż. No to otworzymy sobie teraz, a może Panda YouTube będzie grał? A no to spoko, otworzymy sobie teraz dwie skrzynki. trzydzieści monet, pięć punktów mocy do Broka, dziesięć do Barleya. Zobaczcie, można ulepszyć Broka. Kurde, jeszcze nie. Jeszcze jedno sobie otworzymy. dwadzieścia trzy monety. Jest sześć punktów mocy do El Primo, nice. dwadzieścia pięć do Poco. Jeden bonus, jeden bilet. Co on napisał? A, spoko. Za... Bo wiecie co, ja też zmienię. Zadymiarza. Weźmiemy sobie teraz Nitę. Dobra, ja jestem gotowy. Dobra, on bierze Poco. Ojej, trochę Poco. No dobra, niech będzie Poco i Nita. Będzie mnie uzdrawiać. Szkoda, że nie ma tego nowego Star Powera, to by też i bił. Dobra. Do S im robimy. Nie, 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 nie. Kurde. Chciałem go dobić. Tak naprawdę bardzo go chciałem dobić, ale lipa. No tam są. Dobra, oni zaraz zdedną. Dobra, ja się boję Karl, jak on ma ulta. No! Misiek, dowal go! No zawsze tak to jest.
Nie, no ja nie to nie gram. Sobie wezmę mm, Brokiem. Albo nie, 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 nie Brokiem. Albo dobra, Brokiem. Jak szybko dziesięć minut zleciało. Live'a. Dobra, myślę, że to na skrzynkę. Dobra. No sobie lecę tędy na skrzynkę. O Jezu. Dobijesz ją. Dobra, spoko. Tam widzę ból. Ból. Dobra, dojazd. Kurde, nie dostał dojazdu z rakiety. Jezu! No podszedł mnie. No i znów na minusie. Nie zawsze się wygrywa. Dobra, gramy jeszcze raz Brokiem. Słabo trochę. O, spadł mi telefon. Teraz się postaram, żeby wygrać. Widzicie, już się boi. Dobra, ona teraz będzie chciała podejść. Hmm, jak mi skręca. Dobra, odpuśćmy sobie. Weźmy sobie za to tą skrzynkę. Cuba. Mm, nadal pięć drużyn. Coś na tym live'ie tak długo trwa te duo. Zabiję to. Właśnie nie zabiję. Boże, ja mam trzy tysiące pucharków, a... No co ty robisz? Mm. Widzieliście, co on zrobił? Jak idiota. Ja nie mogę, sorry, ale to było idiotyczne. Nie wiem, czy on się zaciął, czy co. Ścięło go. Masakra. No. Albo nie napiszę. O Boże, mogliśmy to jeszcze wygrać. Dobra. Ludziska, zostawiajcie łapki w górę i teraz wygramy to.
Teraz to wygramy. Widzę tam Bu na dole. Pyk i... Dobra, i on to rozwalił. Bu i Barley. Dobra. Tego Spike'a trzeba dojechać. Oczywiście mnie ścina. Rozwaliłem! Shit. Shit! Nie wiem kogo bić! Oh no. Wytrwaj to. Nie, koniec, koniec. Trzecie miejsce. Dobra, zagramy sobie jeszcze dwie arenki duo i zagramy solo. Albo nie. Co też kimś innym zagram. Dobra, zagrajmy sobie tym Bu. Mm. Jak wam się podoba, zostawcie dziesięć łapek w górę. To kolejny taki krótki live, taki dwadzieścia minut. A jeśli zostawicie piętnaście łapek w górę, to robię live'a dwugodzinnego, jeśli chcecie. Wiem, to będzie szalone. No ale dobić tika to osiemset pucharków dużo się robi. osiemset pucharków. Mhm, to dużo. osiemset pucharków. Ja mam Bu na mocy pierwszej B i jest bardzo słabo. Dobra, biorę cuba, jest tu ktoś? O nie, Anita. Mhm, dostałem. O Jezu! Nie idź tam! No idioto! To jest live. Nie rób eksperymentów jakichś. No ja walę, jeszcze mnie tu wciągną w to gówno. Ja tutaj kampię, nie ma mowy, żebym szedł. Zaraz zdednie. No wiedziałem. Mam tylko cztery tysiące H P. A jeszcze mi ścina neta. Hm. Dobra, jest. Tamten Poco.
Ile tam cubów? Ja nie mogę. O shit, ja miałam sto. Bez komentarza. Bez komentarza. Fuck, jeszcze mnie ścina. Man, shit man. Dobra. Misiek idzie. Kolejny misiek! Miny! No i nie dałem rady. No cóż. Może otworzymy sobie to jeszcze jedną skrzynkę. Czekajcie, ja sobie zmienię internet. Sobie. Ale to już ostatnia ręka, jak mówiłem w tamtej części. Zagram sobie krukiem. Nie wiem, czy to coś pomoże. No graj. Jaki? No to wywalaj. Gramy sobie solo krukiem. Z jakąś lawinią, randomową osobą i to nic nie pomogło. Wiecie co, dobijemy sobie... Nie, to tak się grać nie da. Widzicie, co tu się dzieje? Nie chcę już trzeciej części robić. Masakra. Wiecie co? Ja się przemieszczę do innego pokoju. Mam nadzieję, że nie będzie głośno. Dobra, sorry. Tracone połączenie. Fajnie. Myślę, że to będzie lepiej. No fajnie. Zawalisty live. Dobra, teraz tak na poważnie zagramy. To jest do dupy. <laughs> To druga część. Dobra, już mnie aż tak nie ścina tutaj. Dobra. Kuźwa, słychać jakąś telewizję. Boże święty.
Nie. Słuchajcie, to się nie da. Już wyciągnę do tej ostatniej skrzynki. Ale to się tak grać nie da, to jest pojebane. No i widzicie, to się grać nie da. Wszystko jest do... do... Już nie wiem, co powiedzieć. No zabij ją. Nie umiesz jej dać po ryju. No oczywiście ja dostaję. Nie, nie da się tak grać. Dobra, mam nadzieję, że live wam się spodobał. Stawcie łapkę w górę, suba, e, zaznaczcie dzwoneczek i